Ten mężczyzna oddał krew ponad 1000 razy i uratował życie ponad 2,5 miliona dzieci, a mimo to prawie nikt nie zna jego imienia. To James Harrison z Australii. W wieku 14 lat przeszedł poważną operację. Życie uratowała mu transfuzja krwi. Wtedy postanowił, gdy tylko będę mógł, oddam swoją krew innym. I tak zrobił. Ale lekarze odkryli coś niezwykłego. James miał rzadkie przeciwciała, które chroniły noworodki przed śmiertelnym konfliktem serologicznym. Z jego osocza stworzono lek, immunoglobulinę anti-D. Dzięki niej uratowano dzieci, które wcześniej umierały tuż po narodzinach. James oddawał krew co tydzień, przez ponad 60 lat. Za darmo, bez rozgłosu, bez oczekiwań. Dziś nazywają go człowiekiem o złotej krwi, a lekarze mówią wprost: bez Jamesa wiele z tych dzieci po prostu by nie żyło. Jeśli ta historia cię poruszyła, udostępnij ją dalej i napisz w komentarzu jedno słowo: dziękuję. Niech świat się dowie, kim był James Harrison.